Onet Audio.
Mam wrażenie, że Zbigniew Ziobro, ty jako ziobrolożka, jako ziobrolog, yy, możemy o tym porozmawiać w gronie yy, fachowców, że jest przerażony. Przeraził się otóż tym, że Instytut Prawny Ordo Iuris zaczął domagać się ułaskawienia panny Mariki, działaczki rozmaitych organizacji prawicowych, nacjonalistycznych i ultranacjonalistycznych, która została skazana na więzienie za sytuację z roku dwa tysiące dwudziestego, kiedy podczas manifestacji środowisk L G B T w Poznaniu próbowała wraz ze swoim towarzyszem wyrwać jednej z dziewczyn torbę w tęczowych barwach wartości piętnastu złotych. Ta dziewczyna miała uszkodzoną rękę, sprawa trafiła do prokuratury. Prokuratura, drodzy Państwo, rok dwa tysiące dwudziesty, pana Zbigniewa prokuratura. Tam nie ma w czołówce prokuratur, czy rejonowa, czy okręgowa, czy apelacyjna, wszystko jedno. Nie ma innych ludzi niż ludzie Ziobry. Więc prokuratura wniosła akt oskarżenia. Dziewczyna została prawomocnie skazana na trzy lata więzienia. Rok odsiedziała i o sprawie dowiedziało się Ordo Iuris, zaczęło robić z niej więźniarkę sumienia. I wtedy Ziobro się przeraził, dlatego że po pierwsze to jego prokuratura wniosła akt oskarżenia przeciwko niej, po drugie on przez rok nic z tym nie zrobił i po trzecie na bazie przepisów, które on jeszcze jako minister sprawiedliwości w dwa tysiące szóstym roku za pierwszego PiSu wprowadził, zaostrzył przepisy za rozbój, ona nie mogła dostać mniej niż trzy lata. W związku z tym pan minister postanowił interweniować.
Oni y, nazwali to y, zbrodnią sądową, ten wyrok na y, Marikę. Ja nie wiem, czy pan Ziobro y, tuż przed swoją pierwszą konferencją, bo to było w sobotę, przeczytał akta tej sprawy. Bo to jest dziewczyna, która jest związana z ruchami neofaszystowskimi w Polsce. Ona i ten partner, z którym została skazana, pan Ostrzycki, byli twórcami takiej organizacji, czy należeli do organizacji Front Oczyszczenia Narodowego. To jest po prostu grupa neofaszystowska. I Ziobro, broniąc Mariki dzisiaj, tej dwudziestopięcioletniej kobiety w tej chwili, po prostu broni przestępców. Jaki on sygnał wysyła do obywateli? Że właściwie jeśli zgadzacie się z naszą linią, jeśli jesteście nasi, popieracie naszą politykę, to możecie popełniać przestępstwa i my was z opałów czy z kłopotów wyciągniemy. Ziobro walczy o skrajnie prawicowy elektorat z Konfederacją, ale mam wrażenie, że trochę się zapędził w tej swojej walce, bo no jednak minister sprawiedliwości, prokurator generalny, który występuje w obronie Młodej osoby, która się przyznaje do popełnienia przestępstwa, bo przypomnę, że ta Marika przyznała się do popełnienia, do usiłowania popełnienia tego rozboju. Dziewczyna, która niosła tę torbę tęczową, miała zwichnięty palec, bo takiej energicznie wyrywali tę torbę. Nie domagała się, nie, nie wniosła jakby apelacji od wyroku. No domaganie się zwolnienia tej dziewczyny, teraz ułaskawienia jej, no to jest jakaś po prostu samobójcza polityka w wykonaniu osoby, która właściwie całą swoją karierę zbudowała na takim przekazie, że kary w Polsce są za niskie i że po prostu trzeba zaostrzać przepisy prawne. Zresztą tak jak powiedziałeś, to na wniosek Ziobry dolna granica kary za rozbój została podniesiona do trzech lat. Więc tutaj atakowanie sądu w sytuacji, kiedy sąd no, nie mógł inaczej y, zasądzić, y, innego wyroku wydać, bo, bo te trzy lata to była dolna granica na wniosek Ziobry. Więc tutaj no, ten wyrok i tak był łagodny. To jest wszystko takie, nie, nie trzyma się trochę kupy.
Drodzy Państwo,
To jeszcze nie koniec. Drugiej części tego podcastu posłuchasz tylko w aplikacji Onet Audio.